Cześć, ja jestem człowiek i chciałbym wam teraz pokazać, jak się szybko kopie kloce w grze Minecraft. Więc piszecie G, A, M, E, M, O, T, E, taki duży na klawiaturze i jeden. I, ta, i taki, i taki guzik Enter jest, to go klikacie. I najlepiej nauczyć się przedtem latać, ale ja się nie nauczyłem, tak więc będę improwizować. Tak więc jak już napisaliście, to wtedy jeśli klikacie prawy, to nie kopiecie, a jeśli klikacie lewy, to kopiecie. A dlaczego warto się nauczyć latać? Bo możecie wypaść ze świata kopając. No, no to to był, no to to był odcinek, yy, raczej poradnik, jak stać się J J Jokerem w grze World of Warcraft. Tak, yy, do widzenia.